No to tyćku po czasie, ale to bardzo tyćku. Zapraszamy kolejną prelegentkę, Magdalenę Wrzosek, która zajmuje się tematyką związaną z dyrektywą NIS i NIS2 oraz infrastrukturą krytyczną w firmie EY i opowie o gamingu i ćwiczeniach sztabowych, czyli jak robić cyberbezpieczeństwo bez PowerPointa. Scena jest twoja.
Cześć, więc tak jak mówiła koleżanka, jestem Magda, pracuję tam, gdzie pracuję i generalnie największym moim zdziwieniem po przyjściu do konsultingu było to, że najbardziej wymaganą umiejętnością, o którą po prostu wszyscy się tam zabijają, jest to, że trzeba robić ładne slajdy w PowerPoincie i ładne prezentacje. Co w ogóle dla mnie osobiście jest wielkim wyzwaniem, bo ja zawsze mam wielki dylemat, co na taki slajd wstawić, jak dopasować poziom do odbiorcy, bo inaczej trochę się komunikuje ludziom, którzy są gdzieś tam na dole i zajmują się bardziej technicznymi sprawami, a trochę co innego trzeba tym, którzy podejmują decyzję, że na przykład kupują taki projekt. No i generalnie mam takie poczucie, że prezentacja w PowerPoincie jest średnio dobrym sposobem na przedstawienie jakiegokolwiek tematu związanego z cyberbezpieczeństwem, już na pewno, żeby zrobić to w sposób ciekawy. I tak, mam świadomość ironii, że będę mówić o tym, jak robić ciekawie bez PowerPointa, używając do tego PowerPointa, więc jakby <laughs> zanim ktoś tu zwróci uwagę, ja jakby zdaję sobie z tego sprawę. No, natomiast jeżeli chodzi o te wspaniałe slajdy, PowerPointy i wszystko inne, to generalnie wyzwanie, które zawsze moim zdaniem jest największym wyzwaniem, jest to, że w momencie, kiedy zaczyna się wyświetlać prezentację, bez znaczenia na to, czy te slajdy są piękne, niepiękne, ile ich jest, czy 50, czy 7, to momentalnie traci się uwagę słuchacza. Ja tak na przykład zawsze mam, jak robię wykłady ze studentami, pierwsze pytanie, które utrzymuję, to będzie takie, czy prezentacja będzie dostępna. Jak tylko powiem, że będzie dostępna, to momentalnie wszyscy zaczynają się zajmować wszystkim innym, a nie tylko tym wykładem, co oczywiście może być też powiązane z tym, że po prostu robię nudne wykłady i jakby nie mam do końca tej świadomości. No, w związku z tym i w związku z tym tematem chciałam wam opowiedzieć o dwóch panach. Jeden z nich nazywał się Johann Huizinga, a drugi się nazywał Roger Collins. Jeden był Niemcem, a drugi Francuzem. Jeden był trochę starszy, trochę młodszy, ale generalnie obaj już nie żyją. I w ogóle dlaczego wam wyświetlam zdjęcia dwóch starszych panów w garniturach? No więc obaj oni zajmowali się czymś, co dzisiaj nazywa się antropologią kultury, a w momencie, kiedy oni to badali, jeszcze tak się nie nazywało. Wtedy to były nauki na pograniczu socjologii, filozofii, literaturoznawstwa. I to, co ich łączy, to jest fakt, że obaj zauważyli coś takiego jak fenomen gry w kulturze. To znaczy w swoich badaniach nad społeczeństwami, tym jak te społeczeństwa działają i kulturą szeroko rozumianą, skupiali się na tematach związanych z zabawą i konkretnie grą. I zastanawiali się, w jaki sposób to, jak funkcjonują zabawy i gry, odbija się i jakby jest taką soczewką, która pokazuje sposób działania całego społeczeństwa. No i generalnie o tym dzisiaj chciałam porozmawiać, bo wydaje mi się, że jakby sama ta teoria, którą oni stworzyli, jest po pierwsze bardzo ciekawa w kontekście tego, jak to można implementować, żeby te opowiadanie o cyberbezpieczeństwie stało się ciekawsze, a po drugie jakby daje fajne takie poczucie tego, co w której kulturze może być ciekawie komunikowane, bo to, co najważniejsze w tych takich ich pracach, o których tam zaraz jeszcze opowiem, jest, to są dwa takie elementy. Pierwszy jest taki, że gra i zabawa ogólnie w kulturze zawsze ma funkcję integracyjną i jakby odkrywającą świat. I to bez znaczenia, czy robią to dzieci, czy starsi, jakby, czy osoby całkiem dorosłe. Jakby to są zawsze dwie podstawowe funkcje gry. Druga jest taka, że w tej grze jak w soczewce zawsze odbija się to, jak działa społeczeństwo, czyli trochę inne zasady na przykład i trochę co innego bawi nas na zachodzie niż to, co bawi ludzi na wschodzie. I jakby to nigdy nie będzie tak, że to, co u nas się sprawdza, tam się sprawdzi i na odwrót. No dobra, ale po kolei. Pierwszy był ten facet, który był Niemcem, czyli Huizinga, i on w ogóle badając jakby sposób działania społeczeństw skupił się na zabawie jako takiej. I zauważył, że jakby u podstaw i podwalin każdego społeczeństwa poza mitem, czyli takim wyjaśnianiem tego, skąd jesteśmy, dlaczego się tu wzięliśmy i w ogóle co my robimy na świecie, drugim podstawowym elementem jest zabawa, która na przykład jest bardzo często wpleciona w różnego rodzaju obrzędy o strukturze sakralnej. Tak? To znaczy na przykład w starożytnej Grecji, nie wiem czy wiecie, były takie coś, co się nazywało Dionizja i generalnie to były niby święta ku czci boga Dionizosa, polegała na tym, że wszyscy pili i dobrze się bawili. Więc to jest ten element zabawy i on odróżnił to od gry, to znaczy paidia jako zabawa to jest coś, co nie ma żadnych regulacji i żadnych obostrzeń, natomiast ludus i gra to jest już coś, gdzie wprowadzamy konkretne zasady i sprawiamy, że w momencie tej zabawy trzeba przyjąć te regulacje, które jakieś są, przyjąć je bezwarunkowo, bo inaczej zostanie się popsuć zabawą i na przykład można zostać wykluczonym z danego społeczeństwa albo z danej grupy społecznej. No i coś, co uważał za takie bardzo charakterystyczne przy okazji gry, to jest to, że nikt nie osiąga jakichś wymiernych, konkretnych korzyści grając w grę, ale następuje tak zwane przemieszanie wartości. Czyli ja wchodząc w moment gry, nie skupiam się za bardzo na tym, co z tego ugram, no chyba że na przykład gram w pokera i mogę, nie wiem, wygrać super dużo pieniędzy albo coś takiego, ale generalnie nie to jest celem samej gry. Celem w gry jest to, żeby na przykład pokonać przeciwnika i poczuć się przy tym lepiej. No dobra, i takie cechy charakterystyczne, które on wyróżnił, to było na przykład to, że po pierwsze nie jest się w normalnym świecie. To jest coś tak interesującego, że zawieszamy jakby wszystkie inne aktywności i skupiamy się tylko na grze. Drugi element to jest, że znajduje się tak jakby poza wszelkimi innymi procesami i jakby zawieszamy wszystkie inne żądze, czyli na przykład nie pijemy w tym czasie do końca, nie jemy, bo skupiamy się na grze. I tą żądzą nadrzędną, którą realizujemy, a która w myśl piramidy Maslowa nie jest podstawową, to jest na przykład walka o własny prestiż.
Odrębność i oryginalność, czyli każda gra czymś się różni, ma osobne zasady i jakby tylko znając te zasady można w nią dobrze zagrać. Powtarzalność, bo jakby w przeciwieństwie do zabawy grę można powtórzyć, to znaczy jeżeli znamy zasady, to możemy grać w tą grę kilka razy i za każdym razem ta rozgrywka będzie wyglądała inaczej. No i takie jeszcze dwa elementy, czyli tak zwane oczarowanie, że z jednej strony jesteśmy, że gra łączy i dzieli, bo niby siedzimy wszyscy razem, ale na przykład rywalizujemy ze sobą i nagle się okazuje, że ktoś, kto w normalnym świecie jest naszym przyjacielem, teraz jest przeciwnikiem i za wszelką cenę chcemy go pokonać. A nawet czasami jest tak, że im bardziej kogoś lepiej znamy, tym bardziej chcemy go pokonać nawet, więc jakby te normalne więzy, relacje przestają mieć znaczenie. No i taki element napięcia, to znaczy do któregoś momentu w grze nie wiadomo, kto wygra, a nawet są takie gry, które opierają się całkowicie na losowości i tam już w ogóle nigdy nie wiadomo, kto wygra, bo działa na tym jakby ślepy los. Więc to jest taka pierwsza podstawa, która odróżniła gry i zabawy i tak jakby na podstawie tego tworzono w ogóle bardzo dużo teorii związanych na przykład z potem, w czasie na przykład II wojny światowej, z działaniem wojsk, co jest dosyć zaskakujące, ale generalnie taka teoria też była wykorzystywana. No dobra, i ten drugi koleś, który był Francuzem, on tak jakby odbijając się od tego, co zrobił Huizinga, wymienił cztery takie rodzaje gier, które w społeczeństwach Zachodu są najbardziej podstawowe i najczęściej spotykane. I pierwszy typ tej gry to jest agon, czyli coś takiego, że mamy element rywalizacji zawodów i tutaj, najprościej mówiąc, od naszej własnej zajebistości zależy to, jakie efekty osiągniemy. Czyli tutaj możemy na przykład się do tego przygotować, możemy trenować i jakby to nam da na koniec jakiś efekt końcowy i pozwoli nam osiągnąć wygraną. Drugi element to jest alea i to jest tak jakby z łaciny oznacza kości i to jest właśnie ten element taki bardzo losowy, czyli niezależnie od naszej osobistej zajebistości nie ma w ogóle znaczenia to, jak dobrze się przygotujemy i co zrobimy, bo o tym, kto wygra, będzie decydował ślepy los, tak? Czy jest na przykład gra w kości, czy na przykład, nie wiem, inne tego typu gry. Ale też jest tak, że gry mają ze sobą te elementy połączone, bo na przykład jak pomyślimy o piłce nożnej, teraz trwają mistrzostwa akurat, to jest tak, że ogólnie rywalizacja i zawody są oparte o aegon, to znaczy gracze się przygotowują i tak dalej, i tak dalej, ale jest też element losowości, który polega na tym, że na przykład losujemy stronę boiska, tak? I od tego czasem sporo zależy, czy też, nie wiem, element taki, że na pogodę nikt nie ma wpływu i warunki, w jakich ten mecz się rozegra, tak jakby to jest ta losowość. No dobra, i są jeszcze dwa dodatkowe elementy, dwa inne takie rodzaje gry. Pierwsze to jest mimikry, która polega na przyjęciu roli. To są te wszystkie gry, które na przykład sprawiają, że my wybieramy sobie jakąś postać, budujemy ją, budujemy jej jakieś specyficzne cechy charakteru, umiejętności i tak dalej. W ogóle w podstawach takich kulturowych to wywodzi się od karnawału, bo karnawał był takim momentem, że zawieszenie ulegały wszystkie role społeczne i można było sobie zdecydować, pod maską, kim się jest i inaczej zupełnie się zachowywać. No i ostatni element to jest leanings, czyli tak zwany wir wodny z greki. To są wszystkie te gry, które polegają na oszołomieniu i upojeniu, czyli na przykład, nie wiem, kolejka górska, albo to, co będziemy dzisiaj robić o 18, tak? To będą takie gry i zabawy mniej więcej. No dobra, i teraz dlaczego o tym wszystkim mówię? Bo może nie jest to takie super ciekawe, ale tak naprawdę chciałam pokazać, jak odbija się to w sposobie, w jaki można mówić o cyberbezpieczeństwie i w ogóle jak to można zastosować do cyberbezpieczeństwa. Są takie tematy, o których bardzo trudno jest klientowi, w cudzysłowie, opowiedzieć, jeżeli na przykład nie jest on dobrze zaznajomiony z tematem cyberbezpieczeństwa. I na przykład jednym z takich tematów jest budowa SOC-a. Teoretycznie ludzie, którzy siedzą na dole i zajmują się reagowaniem na incydenty teleinformatyczne, dobrze wiedzą, po co jest im potrzebny SOC, na co należy wydać pieniądze i w ogóle jak w ogóle to rozegrać, żeby taki SOC zbudować, tak? Problem zaczyna się, jak trzeba wytłumaczyć gdzieś wyżej managementowi, dlaczego my tego SOC-a potrzebujemy i co oznacza w ogóle, że my potrzebujemy SOC-a i jakie decyzje musimy podjąć przy okazji budowy takiego centrum, takiego Security Operation Center. No i właśnie to był taki moment, że jakby ja na przykład nacięłam się na straszną ścianę, jak próbowałam tłumaczyć temu managementowi, jak zrobić, żeby, na czym polega w ogóle decyzja outsourcing usług, nie outsourcing usług i tak dalej. I ponieważ robiliśmy bardzo dużo różnych podejść w PowerPoincie, to ostatecznie zdecydowaliśmy się przygotować grę karcianą, którą można zagrać online lub on-site i która właśnie tłumaczy proces robienia SOC-a w najdrobniejszych elementach, ale sprawia, że gramy w to i gramy jako zespół. To znaczy gracze są podzieleni na zespoły i grają 3 rundy, czyli 3 lata, podczas których otrzymują budżet 1 miliona, jakichkolwiek tam, my to nazywamy cybermonet, które mogą wydać na różne usługi. I teraz tak, ważny element jest taki, że to są i ludzie, i procesy, i technologia. I nie można wygrać, inwestując tylko w jedno, co już jest pierwszym głównym elementem, który pokazuje, że jakby, bo to jest też takie czasami taka chęć, że kupimy sobie mnóstwo świecących zabawek i będziemy mieli świetnego SOC-a, tak? Jakby nikt nie zastanawia się nad tym, na tych wyższych stanowiskach, że być może trzeba też zatrudnić ludzi, żeby obsługiwali te wspaniałe świecące zabawki. Więc jakby to jest jeden element. Drugi też jest taki, że poza tymi procesami takimi pod tytułem będziemy mieli politykę cyberbezpieczeństwa, czy tam bezpieczeństwa szeroko rozumianą, zbudujemy sobie proces incident response, do tego są takie elementy, które na ogół na przykład zarządy o tym nie myślą, czyli na przykład przynależność do jakiegoś zaufanego, cześć Patryk, <laughs> do jakiegoś zaufanego, do jakiejś zaufanej struktury, gdzie można wymieniać te informacje. I teraz tak, Dodatkowy element jest taki, że można od razu na początku podjąć decyzję, że na przykład budujemy usługi w outsourcingu i wtedy nie zatrudniamy tyle ludzi, tylko zatrudniamy na przykład menadżera, lub budujemy te usługi u siebie, ale wtedy musimy zadbać o to, żeby na przykład wychować sobie analityków i tak dalej. I teraz tak, my na ogół gramy w tą grę na takiej zasadzie, że grają ludzie, ci, którzy zajmują się bezpieczeństwem hands-on, przeciwko swojemu zarządowi. I wtedy najwyraźniej widać, kto na co stawia i jak to się pokazuje i też jakby pozwala to zrozumieć, dlaczego niektóre decyzje, które wydają się takie oczywiste, że na przykład dobra, kupmy sobie pierwszą linię w outsourcingu, bo będzie szybciej, sprawniej i taniej, na dłuższą metę może nie być takie oczywiste. Do tego po każdej rundzie dochodzą tak zwane incydenty i wydarzenia losowe. I teraz tak, incydenty to jest takie, że można wylosować sobie malware i wtedy ten malware weryfikuje, na ile karty, które uzbieraliśmy w tych strukturach, które dają detect i response, jakby można się obronić, ale też są wydarzenia losowe pod tytułem na przykład SOC manager odchodzi z pracy, tak? I wtedy wszystkie procesy, które oparte są od tego człowieka, nagle przestają działać. I to też ludziom pozwala lepiej zrozumieć, co i jak. No generalnie my mamy z tym bardzo dobre doświadczenie, to znaczy po jednej przegranej takiej grze potem dużo łatwiej było nam tłumaczyć i rozmawiać, jak tego SOC-a będziemy budować i nawet napisać strategię tego, jak ten SOC będzie budowany, bo wcześniej też to był problem. Bo jakby każda decyzja, jak zaczynaliśmy o tym rozmawiać, no to było wielkie wyzwanie, żeby w ogóle zdecydować, od czego chcemy zacząć i tak dalej, i tak dalej. Okej, drugi element, który ja osobiście mam zawsze problem, jak mówię o cyberbezpieczeństwie, to są regulacje i tak naprawdę to chyba sobie nie wyobrażam bardziej interesującego sposobu mówienia o regulacjach, niż czy zrobić do tego prezentację w PowerPoincie. Bo generalnie poziom zainteresowania wszystkich jest wtedy minimalny. Drugie wyzwanie też jest takie, że regulacje na ogół trudno jest zrozumieć ludziom, którzy prawem się na co dzień nie zajmują, tylko na przykład siedzą w SOC-u, czy zajmują się szeroko rozumianym cyberbezpieczeństwem, ciągłością działania i tak dalej. No i teraz jeszcze jest dodatkowe wyzwanie, bo poza ustawą o Krajowym Systemie Cyberbezpieczeństwa będziemy mieli nową dyrektywę, która wprowadza bardzo dużo dodatkowych obostrzeń. To też jest trudno ludziom wytłumaczyć, co się zmieni, jak się zmieni i tak dalej. No więc też przygotowaliśmy taką grę, która nazywa się Cybermonopol i de facto tłumaczy krok po kroku, jak przygotować się do tej gry. I tam zamiast, tak jak normalnie w Monopolu macie, że kupuje się konkretne ulice albo na przykład miasta, no to tu kupuje się albo zespół, albo polityki, albo procesy, albo technologie. I to też jest kwestia decyzyjności, no bo na samym początku na przykład mamy całą strukturę związaną z zespołem i jeżeli wydamy tą kasę na samym początku, stając na poszczególne role, pola na zespół, no to potem nie będzie dalszych pieniędzy na to, żeby na przykład postawić w miejsce odpowiednie procesy, postawić w miejsce technologie i w ogóle zrobić taki capacity building związany na przykład, nie wiem, ze szkoleniem, z awarenessem w całej organizacji i tak dalej.
Więc to jest ten element decyzyjności, który oni muszą robić. I też bardzo pokazuje, że niektórych procesów nie można zbudować bez konkretnych ról. To znaczy bardzo karty są od siebie uzależnione, więc jakby to nie jest takie oczywiste, że jak kupiłam sobie SOC Managera, to zaraz potem mogę sobie budować zarządzanie kryzysowe, bo jak nie mam kogoś, kto będzie za to zarządzanie kryzysowe odpowiadał w firmie, to nie mogę tego robić. A w kontekście NIS 2 to jest na przykład bardzo duże wyzwanie, bo w ogóle tematy, które do tej pory były tylko zarezerwowane dla takich technicznych aspektów, będą teraz szerzej rozumiane właśnie w kontekście zarządzania kryzysowego. Więc teoretycznie na przykład SOC powinien mieć możliwość albo na przykład mieć na tyle dobrze zbudowany proces z jakimś innym zespołem, żeby rozumieć, jak poszczególny incydent albo zagrożenie może się przełożyć na ciągłość działania całej organizacji, co nie jest takie oczywiste. Więc to jest drugi element. No i tutaj są takie elementy też bawiące trochę, że na przykład zamiast tego, że mamy pójście do więzienia, to jest, nie wiem, spotkanie zarządu i traci się kolejkę na przykład, tak? Albo na przykład zamiast pauzowania jest na przykład przerwa na kawę, żeby odpocząć. No i przez całą grę można w dowolnym momencie właściwie stanąć na pole i to jest ten element tej przypadkowości, która nie ma nic związanego z zajebistością poszczególnych graczy, na tak zwany znak zapytania i tam są karty szansy i incydentów. To jest tak, że można wylosować incydent, ale można też na przykład wylosować immunitet związany z tym, że nie będzie kontroli organu właściwego do spraw cyberbezpieczeństwa, albo na przykład, nie wiem, to, że ktoś nam polecił innego pracownika i od razu z defaultu możemy sobie zatrudnić analityka do SOK-a. I teraz tak, my graliśmy w tą grę głównie z zespołami technicznymi, które o prawie wiedzą niewiele albo w ogóle nic i na samo słowo regulacje reagują bardzo toksycznie. I generalnie byli z tej gry zadowoleni, bo powiedzieli, że wreszcie rozumieją, o co chodzi z całą legislacją i dlaczego muszą to spełniać i w jaki sposób. I jak teraz do nich przyjdą prawnicy, to będzie im łatwiej zrozumieć, czego od nich chcą. To swoją drogą też jest spore wyzwanie, bo prawnicy mówią zupełnie innym językiem i na ogół ciężko im się dogadywać z osobami, które na przykład pracują w SOK-u. Okej, no i teraz podsumowanie w ogóle w całości tej teorii gier i tak dalej. Bo my jak tworzyliśmy te gry, też się zastanawialiśmy, jak je stworzyć, żeby były interesujące. I oczywiście pomagało to, że na przykład przy tej grze o NIS-ie i ustawie wykorzystywaliśmy monopol, bo to są zasady, które ogólnie wszyscy grają i ta gra, znają i ta gra ma już jakąś mechanikę. Natomiast taką podstawową zasadą to jest dobre planowanie i testowanie. To znaczy sami musieliśmy kilka razy w tą grę porządnie zagrać, żeby sprawdzić, czy na przykład budżety są dobrze wymierzone, czy to, że tyle kosztuje zatrudnienie jakiegoś specjalisty, faktycznie sprawi, że przy budżecie 1 miliona tych cybermonet w ciągu roku, czyli w ciągu jednego okrążenia planszy, będzie możliwość cokolwiek kupić i zatrudnić kogokolwiek poza tym jednym specjalistą, tak? Dodatkowo to, jak ważą incydenty, czy faktycznie w przeciągu jednej rundy jesteśmy w stanie na tyle zbudować ten poziom cyberbezpieczeństwa, że jak przyjdzie jakiś incydent, to chociaż minimalnie ten poziom bezpieczeństwa wzrośnie i będziemy się mogli obronić. Ciekawe wnioski są takie, że mimo, że to jest milion, a tak naprawdę niewiele organizacji w Polsce tyle w ciągu roku wydaje, co jest dosyć bolesne, to tych pieniędzy nie zawsze starcza na wszystko, co by się chciało. I to też na przykład jak grali z nami szefowie finansowi, wyraźnie wtedy to był z ich strony komunikat, że okej, 1 milion to jednak nie jest tak dużo pieniędzy. Jak się o tym pomyśli, co trzeba za to zrobić, ile jest do zrobienia, żeby na przykład być compliance, plus żeby zbudować takiego SOC-a. Drugi element to jest to odwzorowanie rzeczywistości, to znaczy moim zdaniem warto przy okazji takich gier zadbać o to, żeby nie można było oszukać systemu, bo to jest zawsze taka pokusa, że gracze, jak na przykład rozstawiamy tą grę OT SOC-a, od razu patrzą na punkty, które dają poszczególne karty w zakresie response, tak? Bo to jest najbardziej oczywiste, że SOC powinien bronić nas przed incydentem. No i to jest taka próba oszukiwania systemu pod tytułem, dobra, postawimy sobie pierwszą linię od razu w outsourcingu, będziemy mieli od razu ten response na wyższym poziomie i na dłuższą metę to się okazuje czasami dosyć zgubna strategia, bo na przykład okazuje się, że reputacja jest bardzo słaba. Tak? I w przypadku incydentu na przykład nienależenie do takich organizacji jak ISAC sektorowy, jak CSIRT sektorowy, czy na przykład brak ustawienia współpracy z CERT-em poziomu krajowego sprawiają, że ta reputacja firmy bardzo obrywa w czasie incydentów. Więc jakby to jest też coś, co ludziom po pierwsze zrobić tą grę tak, żeby systemu nie było tak łatwo oszukać, a po drugie jakby zadbać o to, żeby pokazywało to jakieś prawdziwe realia, tak? Bo to nie jest tak, że wszystkie wydane pieniądze przekładają się na ten poziom bezpieczeństwa. No i to połączenie kilku elementów, czyli z jednej strony mamy to, że gracz musi coś wiedzieć, tak? Czyli musi mniej więcej zaplanować sobie, musi mieć ten plan gry na samym początku, w jaki sposób tego SOC-a chce budować, albo jaką ma koncepcję na wdrażanie tej ustawy, to znaczy czy zainwestuje najpierw w ludzi, procesy i tak dalej. Ale jest też element przypadkowości, tak? Czyli elementem przypadkowości jest to, że w dowolnym momencie mogę stanąć na znaku zapytania i stracić część budżetu, albo może przyjść kontrola, a ja na nią jeszcze nie jestem gotowy i będzie problem. No i drugi element w tym OT SOC-u to są te karty dotyczące zdarzeń losowych, to znaczy może OT manager się rozchorować, może na przykład nagle ktoś złożyć wypowiedzenie, może być tak, że przychodzi mi pożar w serwerowni, a ja na przykład nie mam tego w chmurze, więc jakby ogólnie jestem w czarnej dupie. No dobra, no i element rywalizacji, bo to jest chyba najciekawsza rzecz, że bardzo poważni ludzie, jak grają w takie gry, nagle robią się bardzo niepoważni i jakby zachowują się w taki sposób, jak zachowują się dzieci, jak grają. To znaczy chodzi o to, żeby wygrać, chodzi o to, żeby pokonać i jakby nawet jeżeli gramy w jakiejś drużynie, to czasami ważniejsze jest to, żeby oni mieli gorzej od nas, niż żebyśmy my de facto tak wprost wygrali. Dobra, to są takie elementy, jeżeli chodzi o same gry planszowe. Natomiast jest jeszcze jeden temat, o którym w ogóle bardzo trudno jest mówić i bardzo trudno jest robić change management w tym zakresie, to znaczy incident response. I teraz ja nie mówię o odpowiedzi na incydenty w kontekście tylko tych zespołów technicznych, które dobrze wiedzą, co robić, mają poukładane zabawki, generalnie oni są w stanie na poziomie technicznym to zrobić, ale w momencie, kiedy ten incydent faktycznie eskaluje do takiego trochę kryzysu w organizacji, dochodzi taki element, że trzeba się dogadać z zespołem prawnym, zespołem odpowiedzialnym za zarządzanie kryzysowe, trzeba managementowi wytłumaczyć, co się dzieje.
Na przykład jak my pracujemy z tak zwanym OT, no to to są też fabryki, które mówią zupełnie innym językiem niż na ogół ludzie, którzy pracują w SOC-u, tak? I oni też, żeby zrozumieć, co się dzieje, to nie jest takie oczywiste. No i w tym momencie bardzo dobrze sprawiają się tak zwane tabletopy i ćwiczenia sztabowe. Tylko tutaj chciałam zaznaczyć, bo istnieje w ogóle bardzo dużo wypaczonych rzeczy, wypaczonego pojmowania tak zwanych tabletopów. Czasem jak mówimy, że będziemy robić tabletopy, to ludzie rozumieją przez to, że przyjdziemy, wyświetlimy slajdy w PowerPoincie i na slajdzie na przykład będzie pytanie. Masz incydent XYZ, gdzie go zgłosisz w organizacji? I ktoś siedząc przy stole powie, że zgłoszę go w to miejsce i my odfajkujemy, że okej, no to jesteście bezpieczni, bo ty wiesz, gdzie zgłosić w to miejsce. Wadą takich ćwiczeń też tak prowadzonych jest to, że bardzo łatwo jest malować trawę na zielono, to znaczy jak ktoś sobie przeczyta procedury nawet pierwszy raz przed takim ćwiczeniem, to w miarę tam dobrze jest w stanie w nich wypaść. Ja mówię o takich tabletopach, które są bliżej tego, co robi Europejska Agencja do Spraw Cyberbezpieczeństwa, czyli tak zwanego Cyber Europe. I jeżeli bym miała porównywać, no to trochę bardziej to przypomina NATO Lock Shields. Nie jest to tak fajne jak NATO Lock Shields, ale jakby bardziej jest w tą stronę niż takiego czegoś, że na przykład w PowerPoincie właśnie mamy te pytania, czy mamy listę pytań po prostu, na którą trzeba odpowiedzieć i jak się ją odpowie, to już się jest super przećwiczonym i w ogóle. Chodzi o to, że generujemy na przykład konkretny incydent w fabryce i sprawdzamy, jak on będzie po pierwsze zakomunikowany w samej fabryce, kto się tym incydentem zajmie, po drugie, jak będzie eskalowany wyżej, jak zostanie wytłumaczony na przykład zespołowi SOC i dalej managementowi, czyli na przykład jak oni sobie poradzą z tym, żeby przełożyć ten incydent na konkretne straty materialne, które mogą być w takiej fabryce i które dla firmy mogą być dosyć duże, bo w niektórych organizacjach wstrzymanie jakby produkcji na przykład nawet na godzinę to są bardzo konkretne straty finansowe. Dodatkowo taki element jak na przykład jest to sektor taki, z którym ja pracuję, czyli tak zwany sektor kluczowy czy krytyczny, gdzie na ogół bardzo dużo jest regulacji prawnych, nie tylko takich ogólnych dotyczących cyberbezpieczeństwa, ale też sektorowych, które wprost mówią o tym, co oni muszą zrobić, żeby dobry poziom tego bezpieczeństwa zachowywać, no bo z jakiegoś powodu są po prostu sektorami istotnymi. No to bardzo ważnym elementem jest ta współpraca z zespołem prawnym i też jakby z organami państwowymi, co też jest dosyć dużym wyzwaniem, bo nawet jeżeli organizacja ma super ustawione procesy wewnętrznie i wiedzą, komu te incydenty zgłosić, co w sumie jest rzadkością, ale powiedzmy, że ma, to dużym wyzwaniem jest czasami jak porozumieć się z tą drugą stroną, z administracją, jak ustalić, co my mamy z tym incydentem, komu to zgłosić, nawet jak zgłoszę, to jak potem to update'ować, zwłaszcza że w momencie, kiedy jest incydent, na ogół bardzo dużo się dzieje i jakby to, o czym oni myślą w ostatniej kolejności, to jest to, żeby komuś to zgłaszać i komuś jeszcze opisywać, co się wydarzy, bo chcą najpierw ogarnąć sytuację u siebie.
Do tego dochodzi cały element prawny, tak? No bo w takim cyberkryzysie, w cudzysłowie cyberkryzysie, jest też tak, że jeżeli ta firma została faktycznie uderzona, no to będzie reputacja też cierpieć, tak? Więc my jakby mamy zawsze taki element symulujący media, czy to media internetowe, jakieś Twittery, Facebooki i tak dalej. Więc to też jest taki element, że jak dostaną to jako injecty osoby, które pracują na przykład w mediach, to one muszą przede wszystkim zweryfikować, na ile to jest prawdziwe i na ile ten incydent rozbił się o organizację. I teraz to na przykład w ostatnich ćwiczeniach, które robiliśmy, było bardzo dużym wyzwaniem, żeby osoby z mediów w ogóle wiedziały, kogo pytać i jakie pytania zadać tak naprawdę. No, do tego cały element takiego jakby informowania i świadomości w organizacji, tak? To znaczy nawet jeżeli eskalowana jest informacja z poziomu SOC-a, że mamy malware na przykład, no to pytanie zwrotne, które taki gracz dostaje zawsze jako incydent, taki inject jakby warunkowy od nas, brzmi na przykład pytanie od dyrektora fabryki pod tytułem, co to jest malware, czy powinnam się martwić, czy powinienem się martwić, tak? Bo ludzie, którzy pracują na technicznym poziomie, bardzo często zapominają, że przeciętny Kowalski nie wie, czym jest malware. I jak się komunikuje wyżej, to trzeba to tak zrobić, żeby ta osoba, która odpowiada za procesy na fabryce, wiedziała, co tak naprawdę dla niej z tego wynika. Więc jakby ja tak rozumiem ćwiczenia sztabowe i to jest coś, co w taki sposób robimy. Duża zaleta jest taka, że jak organizacja się nie boi i pozwala takie ćwiczenia dobrze zaplanować, bo to też proces planistyczny trwa około 2 miesięcy, tak? To znaczy my mamy systematyczne spotkania z takimi przedstawicielami i jakby dbamy o to, żeby to odwzorowywało realia i faktycznie było takim incydentem, który ich jakoś tam mocno zaboli. Jeżeli oni się tego nie boją i na to pozwolą, to jakby efekty są fajne, bo po pierwsze od razu widać, co działa, co nie działa. Od razu widać na przykład, jakich ról brakuje w organizacji, bo to też jest tak, że w czasie ćwiczeń wszystkie ręce na pokład, tak jak jeszcze oni wiedzą, że to są ćwiczenia, to jakby nawet jak ktoś nie ma czegoś w obowiązkach, to czasami to zrobi, no bo wiadomo, że trzeba to zrobić, żeby zadziałać z incydentem. Natomiast obiektywnie potem widać, że takiej roli po prostu nie ma i trzeba ją stworzyć, jakoś opisać. Więc to są takie elementy, które wychodzą i też taki element gry, który tutaj jest, bo to jest trochę tak, że ludzie chcą bardzo dobrze wypaść, tak? Więc jakby im zależy, jakby zdają sobie sprawę, że po pierwsze muszą się przygotować, ale po drugie jest też element losowości, bo oni tych incydentów nie znają. A jeszcze jak w zespole moderatorskim mamy ludzi z ich organizacji, którzy są w stanie podegrać dowolne rzeczy i na przykład, nie wiem, jak do kogoś ktoś pisze z prośbą o pomoc, to ta osoba na przykład znajduje się na urlopie chorobowym albo tego typu elementy, no to tak jakby bardzo jasno pokazuje, co działa, co nie działa w takiej organizacji. No dobra, i tak podsumowując, to Ja bym was chciała w ogóle zachęcić do takiego sposobu trochę działania z cyberbezpieczeństwem, nie poprzez właśnie slajdy, zwłaszcza w kontekście komunikowania tego różnym zespołom, bo jakby ja to tak trochę mówię negatywnie o działach prawnych, ale to też jest tak, że jak dział prawny lepiej zrozumie, jakie są wyzwania tych zespołów technicznych, to łatwiej będzie im pracować, tak? I na przykład jak gramy w OT-SOC-a z działem prawnym, to efekt jest taki, że oni dobrze rozumieją, jak pisać na przykład zamówienia potem. I jak w ogóle co kupować, co zamawiać, jak dbać o to, żeby w tych umowach na przykład SLA się zgadzało i żeby w ogóle zarządzanie tym sokiem ostatecznie było łatwiejsze. Element jest tylko taki, że właśnie trzeba zadbać o to, żeby im tą świadomość zbudować i tą współpracę zbudować. No dobra, i to tyle. Nie wiem, czy ktoś ma jakieś pytania. Dziękuję bardzo.
Jest pytanie akurat.